Siema, Tadzik, kolekcjoner. Och, przepraszam, Tadzi kolekcjoner, siemka, witajcie. Siemka kochani. Dziś kolejny odcinek z kartami. Jak sami dobrze wiecie, dzisiaj kolejny unboxing card, dzisiaj z kolei World Cup Brazil. Pokażę wam, co ja kupiłem u Ceneo kropka p l. I o co w tym chodzi, dlaczego tym razem akurat u nich kupiłem. Otóż już wam mówię. Otóż gdy siedziałem przy komputerze, z boku pojawiła się reklama z obrazkiem giftboxa z ceną trzydzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A oferta była wystawiona na Ceneo kropka p l, no i tak się to stało, że według mnie cena była atrakcyjna i sobie to zakupiłem. Na giftboxie w tej folii cenowiecie była karta limitowana Samuel Eto'o, której nie posiadam, no więc z tego względu też sobie wziąłem. Patrzę się teraz i widzę, że faktycznie produkt jest oficjalnie zapakowany przez producenta Panini, także no zarąbiście. Dzisiaj będziemy mieli co otwierać, kochani. Mamy aż dziesięć saszetek do otwarcia. No co prawda nie jest to box, no ale i tak jest zarąbiście. No niestety nie wiem, jaka jest limitka w środku, no ale jak będzie powtórka, no to myślę, że jakiejś tragedii nie będzie, bo przecież w każdej chwili możemy się wymienić. No ale wiecie co? Przypomniała mi się wczorajsza sytuacja i tragiczne wydarzenie, no i nie powiem tego, bo naprawdę przerazicie się. Naprawdę straszna historia, z Cześkiem Gajem, bo słuchajcie, poszukiwaliśmy dubla skradzionego przez jednych ludzi, no i policja zatrzymała, nie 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 będę o tym teraz rozmawiał, bo to jest okropne. No dobra, w każdym bądź razie współczuję tobie, Czesław. Wiem, że jesteś i będziesz przez najbliższy czas na wózku inwalidzkim, no i mam nadzieję, że przetrwasz ten najgorszy moment w swoim życiu, że nie zdechniesz i nie wylądujesz na cmentarz, bo o naprawdę. Czesław mi kiedyś opowiadał o swoim życiu, wiecie. I mówił mi, że miał dużo przygód, ale i też tragicznych. Raz złamał sobie kręgosłup i to był cud, że nawet jeszcze nie siedzi do tej pory na wózku inwalidzkim, wiecie, i że nie umarł. Hehech, nie będę teraz tak smutał, chociaż cudowne przeżycia i historia, no ale może nie w tej chwili. No i jeszcze raz pozdrawiam was gorąco i bardzo wam współczuję, no i tobie, Filemon, też, bo przecież też przez ten wózek inwalidzki masz dużo roboty i będziesz musiał się męczyć, hehe, ale wiem, że jesteś sprytny i ze wszystkim sobie poradzisz, więc liczę na ciebie. I bardzo tobie dziękuję, Czesław, za to, że ty tak się odwdzięczyłeś za mnie. W końcu będę miał nowego dubla, ale może w tej chwili jeszcze nie powiem jakiego. Wykonałeś dużo roboty, chłopie, hehech. Wiem, że dla ciebie to źle, ale dla mnie zarąbiście, chociaż no niekoniecznie, no ale jesteś fajny. Jesteś dzielny i wiele mi pomogłeś. No a to popatrzcie, jest ten giftbox. Przypomnę jeszcze raz, że w giftboxie jest dziesięć saszetek i dwie karty limitowane X L.
Dobra, no to już powoli zacznę otwierać. O, jest giftbox, jest. Jest, proszę państwa, giftbox z Brazylii, ale super, no mówię wam. Dobra, to super, jest giftbox i jeszcze raz ehe, ehe, jest. Jest super, cieszę się. Jak widzicie, tutaj jest to na wierzchu. To jest limitka, której nie mam. Bardzo się cieszę. Właśnie taką sobie zażyczyłem, ehehe. No to otwieramy, ej. Co to? Jeszcze to zapakowali. Aha, ha, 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 nie no, jak oni to zabezpieczyli. Ohohoho. Kurde no. O kurde, trzeba uważać, bo zniszczy się ten giftbox, jak zrobię to byle jak. Bo popatrzcie, jeszcze tutaj to jakoś mi skleili, wiecie, i muszę uważać, bo jak to podrę, no to wiadomo co się stanie. Uff. Udało się. Fajnie. Dobra, to co? No to o najwyższy czas, by otworzyć tego giftboxa, aha, ha, ha, ha. No to otwieramy sobie giftboxa. Słuchajcie, no naprawdę. Jestem z siebie dumny. Serio. O kurde. No nie, no popatrzcie, jak mnie zrobili w bambo. Popatrzcie, jak ta limitka ma takie zmarszczki, jak to można nazwać. No widzicie to? No kurde mać, ale ciule, no wiecie co? Denerwuje mnie to, wiecie. Hym, mm. Ciekawe, czy to te włoskie łośki z panini tak to niszczą, czy może giftbox był jakoś rzucany, a czy może oni coś tu knują. Ech, zły jestem, wiecie. No ale dobra. Mniejsza z tym. No trudno, no ale już tego nie cofnę. Powiem wam szczerze, że wolałbym mieć powtórkową kartę niż zniszczoną niepowtórkę. No dobra. Zatem policzmy teraz sobie te saszetki. Hehe, a może tutaj nie będzie dziesięć saszetek, tylko na przykład hehe jedenaście. Albo dziewięć. No dobra, o ja nie mogę. Popatrzcie, jak ta saszetka jest cieniutka. Hehe, no jeszcze nigdy w moim życiu takiej nie widziałem. A może mi się tak tylko wydaje, hym, no nie wiem. No ale ją sobie otworzymy. Hehe, zobaczymy, czy to przeczucie moje, czy może jakiś błąd w ilości kart.
Now fascinate me. Pick.
Aha, ha, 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 no popatrzcie, jaka ekstra karta. Hehe, kurde, no wiecie co. Ale zaje. Mamy nową limitkę Andrea Wzgan jest.
Welcome to the world of the plastic beach.
To kolejna nowa karta limitowana, no o super. Bosko. I ona już chyba nie jest tak bardzo uszkodzona. Nie. Hehehehehe, nie no po prostu.
Mirror, mirror on the wall, bossy dog, give it to her, get involved.
Zarąbiście wiecie. No dobra, a teraz saszetki.
Turn it up, speed it up, slow it up. Underground, but he under us, undercut, shipped up, chipped out. Swimming with the sharks with my gills up, turn the wheels up real tough. Drinking lemonade in the shade, getting blade with a gang of pilgrims.
No tak przez ciekawość postanowiłem, że otworzę sobie tą pierwszą saszetkę.
Yeah, this.
I mamy Vargasa z Chile. I o, o nieprawdopodobna sytuacja, a, a. Popatrzcie, mamy dubla. I to w dodatku dubla, którego nie mam, ha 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 a. Kurde nie, no to jest jakieś... Och, już nawet nie wiem jakiego tu by określenia użyć, wiecie. No cud. Po prostu cud. No ale popatrzcie, to jest double trouble, którego miałem dostać od Czesława. Oj. No hech, szkoda, że w zamian tego inny się nie trafił, bo brakuje mi jeszcze dwóch dubli. Argentyńskiego i holenderskiego. No aha, ha, ha, czyli w sumie Czesław niepotrzebnie się za mnie odwdzięczał, bo właśnie tego dokładnie dubla urugwajskiego miałem dostać. No czyli do dupy, jeśli chodzi o Czesława, a ja no też. Niepotrzebnie tyle stresu i niepokoi. No dobra. No to jestem pod wrażeniem, bo popatrzcie. Taka cienka saszetka, i jeszcze pierwsza i double trouble. Czy wy to kumacie, bo ja nie hech. No to bazówki to już mam w dupie, ale double. Hehe, chyba nigdy o tym nie zapomnę, wiecie. No czyli zapowiada się, że już nic fajnego w tym giftboxie nie trafimy, no ale przecież i tak wiele dostałem. Hehe, chociaż ta edycja jest bardzo błędna, no to może drugi double się jeszcze hech trafi. To tak jak w tym blisterku czterosaszetkowym. Dobra. To lecimy dalej. O! No popatrzcie jak fajnie. Mamy i według mnie dość unikatowego star playera z Iranu. Ja nie miałem go, więc no super. Jakiś Jawad Nekounam. Nekounam. Okej, no to fajnie.
I feel small in this big wide world, and mommy ain't said, honey, I shrunk the kids yet. I ain't Jesus, but I'm walking on water. There's no bombs here, there's no walkers. I can break out of jail with a lighter. So is there any point in making laws, blood?
No i mamy eksperta Pirlo. No to chyba moja powtórka. No jeszcze nie wiem, więc no może nie będę gadał głupotę hech.
Never guess who I saw.
Uh, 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 it's K A, look, skip on the beat like Ali in the gym.
Yeah.
Honey, I'm home, this is where I wanna live. Just founded like Nemo on a D-Lo.
Yeah.
No i mamy hehech znowu eksperta. Tym razem ze Stanów Zjednoczonych Landona Donovana. No to taka każda chwila na pocieszenie. Teraz będzie dużo nud, bo na sam początek trafiliśmy dubla, no ale muszę wytrzymać ten nudny moment. Ale wiecie co? Chyba na świecie jest magia, ahaha. No mój kolega z klasy mówi, że magia istnieje, eheh. No o może faktycznie istnieje. Przecież z tym dublem. Eheheh, no dobra. Nie będę gadał, tylko otwierał.
White flag, white flag.
Uh-huh, no war, no poor, just love, just fun, just me and my mic.
No guns. <laughs> Just life. No hype. No ties. Just me and my wife.
But tell me if I'm dreaming, cause I don't wanna wake up till the evening.
And I don't.
O fajnie. Mamy nową kartę Utility Player, Kwadwo Asamoah z Ghany. Fajnie.
Integrated them, we ain't leaving, we come on a peace thing.
White flag.
White flag.
I'm a scary gargoyle on a tower that you made with plastic power. Your rhinestone eyes are like factories far away, where the paralytic dreams that we all seem to keep drive on engines to.
O, Gervinho. Gervinho z Wybrzeży Kości Słoniowej. Heheh, nie zorientowałem się. Myślałem, że to będzie zwykła karta, no ale dobra. O hehehe, no i mamy jeszcze drugą kartę specjalną. Jest nią Miroslav Klose z Niemiec. No ale to oczywiście powtórka jak nic, bo już wielokrotnie go zdobywałem. Hym, mm. Nie wiem już, którą saszetkę otwieramy, no ale to nie szkodzi. Otwieramy dalej.
I can't see you now.
O hehe. Ramirez, ulubieniec Czesława. No i hech, nie wiem który raz z kolei powiedziałem, że was gorąco pozdrawiam, ale powiem to jeszcze raz, bo teraz przeżywacie najgorszy moment w swoim życiu, więc pozdrawiam was gorąco i trzymajcie się dobrze.
Change. I can't see now, she said, taxi. Now that light is all I can take. This dawn brings strange loyalties and skies. I'm a scary gargoyle on a
Oje, jest fajni, mamy nową kartę z Pepe. Portugalczyk pojawił nam się na karcie Defensive Rock, no ale super raśnie. No o coś nie daje ciała ten giftboxik. Hehech grzeczny giftbox, hehech grzeczny giftbox.
Helicopters fly over the beach, same time every day, same routine. Clear target in summer, and skies are blue. It's part of the noise when winter comes, it reverberates in my lungs. Nature's corrupted, in factories far away.
A kartą utility jest, o hehech, no po raz kolejny zarąbiście, bo popatrzcie. Mamy zawodnika z Hiszpanii. Hiszpania. Mój najlepszy kraj na świecie. No o super. Jest Cesc Fabregas, nowa karta utility player jest. Jest. No i popatrzcie, kolejna karta utility, hahaha, nie no ja chyba nawet nie będę tego komentował, wiecie. No i zostały nam jeszcze dwie saszetki. No tu na pewno będą wpadały takie zwykłe karty jak do tej pory, no ale może coś jeszcze fajniejszego wpadnie. Szkoda, że giftbox już się kończy, no ale i tak przecież zdobyliśmy dziś wspaniałe karty. Zobaczymy, bo jest jeszcze szansa no ostatnie dwie zarąbiste karteczki, więc o kurde mole. No chyba pierwszy pusty przebieg. Tak. Pierwszy pusty przebieg. No o trudno. No czyli w sumie gówno tu będzie, no ale no nic.
Love electricity, shockwave, central power on the motherboard, yes. Push up, overload, legendary heavy glow, sunshine, thunder roll, keep this on. Yes, the lantern burn firm and easy, and broadcast so raw and neatly. Thunder roll, sunshine, work it out, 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 out.
No a kartą Utility Again hahaha jest Belg Marouane Fellaini. Heheh, śmieszy mnie w nim ta wielka aureola eheh. No a tak naprawdę to jest Big Afro ahah. Z tego co wiem, to on chyba zna się z tym zboczeńcem Rooneyem eheh, bo gra chyba w Manchesterze United wiecie. No dobra. No to w końcu nasz unboxing z giftboxem z Ceneo kropka p l dobiegł końca. Według mnie zdobyliśmy niesamowite karty. Takie jak na przykład oczywiście Double Trouble Cavani Suarez albo te dwie limitki z Samuelem Eto'o oraz Zajewem. Ale wiecie co? Chyba niepotrzebnie się wkurzałem na tą limitkę Zeto, bo ona tak naprawdę nie jest tragicznie uszkodzona. No dobra. Widzieliście, jakie karty dziś zdobyłem, no i zapraszam na kolejne odcinki. To jest chyba dwudziesty drugi odcinek na moim kanale, ale to nie koniec eheh. Widzę, że filmik już jest długi, więc postanowiłem nie podsumowywać. Dobra, to cześć.
Sing yourself out of depression, rise above all recession. If I know your heart, electric is the love.
There's only one way. Let it play a little while longer. It's got a way of passing through man and woman in another world, in another world, in the universe. Right now, here's what we got to do. If this love is electric, it'll be flowing on the streets night after night.